Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dawno, moi kochani, nie było pojedynku limitek. Przygotowałem dzisiaj trzech zawodników: Robert Lewandowski, Ronaldo i Messi, czyli ci trzej najlepsi z ostatnich lat. dziesięć saszetek z kolekcji FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden, wersja update'owa. Wszystko liczymy za jeden punkcik. Chyba że wpadnie sam zawodnik, to wtedy dwa punkty. I zobaczymy, czy Robert Lewandowski wygra tutaj z Ronaldo i z Messi. Zaczynamy. Pierwsza karta Manchester City, Cancelo. Dalej Bellingham, Borussia. Club America, Ochoa. Liverpool, Fabinho, Jo, Corinthians i jest Bayern. Marc Roca, czyli pierwszy punkcik, prowadzenie dla lewego. Druga saszetka. Reinier, Borussia, Vidal, Inter. Greenwood, Manchester United. Aguero, Manchester City. Barcelona, Pedri. I Messi również ma pierwszy punkcik. I tutaj jeszcze Gagliardini, Inter. Trzecia saszetka, a w niej mamy Real, Rodrigo. Cuisance, Marsylia. Z P S G mamy kapitana Marquinhosa, Marsylia Gueye, Paredes, P S G i Paciencia Schalke. Ponownie Cancelo, Manchester City, jest Juventus, Federico Chiesa i wszyscy mają po jednym punkcie. Thauvin, Marsylia, Fabinho, Liverpool, Inter, Gagliardini i znowu Marc Roca, Bayern. Lewy wyszedł ponownie na prowadzenie. Jak zauważyliście, często te same karty bazowe w saszetkach występują jedna po drugiej. No i mamy odpowiedź Ronaldo, wpada Morata i też drugi punkcik. Bellingham, Borussia, już wcześniej był. Mane, Winterstar, Liverpool. Herrera, P S G, z Realu Odegaard i Manchester City Mendy. Kudus, Ajax, z Atletico Torreira, Impact Signing. Lulic, kapitan Lazio. Serdar, Magicen, Schalke. Balerdi, Marsylia i Jo Corinthians.
Ponownie Kudus, Ajax, Munier, Impact Signing Borussia Dortmund, Verratti, Magician P S G, Balerdi Marsylia, Odegaard Real i Mendy Manchester City. Trzy saszetki nam zostały. Od dłuższego czasu nic się nie zmienia. Lewy dwa, Ronaldo dwa i Messi jeden. Stambouli Schalke, Van de Beek, Impact Signing Manchester United. Z Interu kapitan Handanovic, Erling Haaland, Borussia Dortmund, Winterstar, Keita, Liverpool i Alexis Sanchez, Inter. No i tym razem Juventus. I to dwa razy. McKennie i Morata. I Ronaldo wychodzi na dwubramkowe przodownictwo. Kapitan Boca Tevez, Eriksen, Magician Inter, Herrera, P S G i Benedetti Club America. Została ostatnia saszetka. No ciężko będzie tutaj pobić Ronaldo. Stambouli Schalke, Munier Impact Signing Borussia, kapitan Borussii Reus, Perisic Inter, Benedetti Klub America i ostatnia karta Tuwą Marsylia, czyli wygrywa Ronaldo cztery punkty, na drugim miejscu Lewy dwa i ostatnie miejsce trzecie dla Messiego z jednym punktem. Moi kochani, szybki odcinek, mam nadzieję, że się Wam podobał. E, dziękuję za oglądanie i co? Widzimy się na kolejnych moich filmach na obu kanałach. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć Wam.